Sytuacja jest taka, że dzisiaj w moim czytelniczym zakątku będziemy bardzo aktywnie czytać, dlatego że mam do pokazania książki z wydawnictwa HarperKids, a to są książki z magnesami, czyli proste historie, które dzieci mogą w najróżniejszy sposób opowiadać, ale też kombinować, wiadomo, skoro są magnesy. Zresztą wszystko Wam ze szczegółami zaraz opowiem. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką oraz bookmarketerką, co oznacza, że od kilku lat opowiadam Wam o ciekawych, aktywizujących i po prostu fajnych książkach dla najmłodszych i dla młodzieży. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie i będziecie oglądać i będziecie komentować przede wszystkim, żebym ja też wiedziała, co Wy myślicie o tym, co ja Wam pokazuję. A dzisiaj nowości z wydawnictwa HarperKids, tak jak wspomniałam, to są książki z magnesami. I teraz mamy tutaj Kucyki Pony. Pamiętam, jak moja pięciolatka wtedy miała taką fazę na kucyki. Szkoda, że takiej książki nie było, no ale trudno. Mamy tutaj też Binga i oczywiście Tomek i przyjaciele, czyli książki znane, pewnie kojarzone przez dzieci z bajek, po prostu z bajek. I to myślę, że przez dzieci w różnym wieku. I teraz pokażę Wam, jak wygląda ta książka w środku. Mamy tutaj zestaw magnesów, otwieramy. To się, nie musicie się martwić, że coś się rozsypie, ucieknie, jak raz otworzycie. Trzeba będzie potem ich szukać po całym domu, bo po to jest ta nakładka, żeby potem po skończonej zabawie pozbierać magnesy i niech książki czekają na kolejną zabawę. No ale dobra, otwieram i zobaczcie, są tutaj najróżniejsze rzeczy, najróżniejsze elementy, postacie bardzo często, które będą potrzebne do tej historyjki. Historyjki są dosyć proste. Jeszcze sobie tutaj zamknę, żeby Wam pokazać, jak wygląda sama książka. Tutaj mamy magnesy, wiadomo, a tutaj mamy książkę ze stronami, do których można te magnesy przyczepiać. Zatem jeszcze raz otworzę tutaj na Waszych oczach i sprawdzimy, czy te magnesy, że tak powiem, trzymają się kupy, żeby też sprawdzić, czy na przykład nie popsujemy dziecku frajdy, bo to odpada, czy coś się z tym dzieje. Więc proszę bardzo, ja tutaj przyczepiłam, oczywiście tak na chybił trafił, natomiast fajne jest też to w tych książeczkach, że dzieci podążają za tekstem i mogą, z jednej strony mogą sobie same tworzyć te światy, zwłaszcza w Kucykach Pony, zaraz Wam je pokażę, a z drugiej strony mogą po prostu uważnie słuchać, o czym jest historia i tutaj sobie za nią podążać. Karolek potrzebuje Twojej pomocy przy załadunku ogromnych skrzyń w porcie w Rybkowie. Czy znajdziesz jakieś maszyny do tej ciężkiej pracy? Więc to nie jest tylko przyklejanie takie, o, tam bez sensu, tylko właśnie podążanie za tekstem. To jest fajny pomysł. Też podoba mi się Bing, który jest bajką. Wiem, że dzieci lubią Binga, I to jest bajka dla najmłodszych. Akurat tutaj mamy zabawę w parku, co jest przeurocze. Pokażę Wam, jak wyglądają poszczególne strony. Tutaj jesteśmy na powietrzu. Ja bardzo to lubię w książkach dla dzieci. I zobaczcie, ile tutaj jest wolnych miejsc i przestrzeni do tego, żeby właśnie maluchy doczepiły w odpowiednim miejscu odpowiednich bohaterów. A też zwrócę Waszą uwagę tutaj na te białe chmurki akurat w Bingu, bo tutaj jest zawsze taka zaczepka dla dziecka, takie można powiedzieć zadanie dodatkowe. Jak myślisz, czym poczęstuje się każdy z przyjaciół? I właśnie dlatego, że to jest takie otwarte pytanie, my możemy sami kombinować. My możemy sobie wymyślać za każdym razem inaczej, jak ta historia się potoczy. Ktoś może mieć ochotę na soczek pomarańczowy, ktoś inny może lubić zupełnie co innego. A tu jeszcze niech sobie piesek biega i szczeka. Zobaczcie, u mnie to wygląda tak, a w tych magnesach są też kwaczące kaczuchy, bo jest też taka strona, gdzie właśnie po jeziorze pływają kaczki. Więc pyk, proszę bardzo, my możemy sobie znowu sami zaplanować, kto będzie te kaczki na przykład oglądał, albo kto będzie z nimi rozmawiał. Świetne jest właśnie to, że za każdym razem to może być inna historia i dokładnie tak samo jest w Kucykach Pony, które uważam, że mają całą masę, całe pole takie do wykombinowania ze swoją wyobraźnią, co tutaj się może dziać. I też my tutaj mamy podpowiedzi, kto gdzie mieszka, w jakiej krainie. Tu na przykład mieszka królewska rodzina. Także wiecie, my musimy tutaj też trochę dopasować, ale oczywiście, że możemy po swojemu również opowiadać. Więc ja na przykład w tej pięknej krainie diamentowej zostawię takie kucyki. Oczywiście one są przypadkowe, natomiast wiadomo, chodzi mi o to, żeby pokazać, iż tymi książkami mogą się w zasadzie bawić młodsze i starsze dzieci, dlatego że no tak, same bajki kierowane są do młodszych, ale już to wyobrażanie sobie, opowiadanie jak najbardziej może też wciągnąć starsze dzieci, które mają na przykład sentyment do kucyków Pony albo na przykład do Binga. Także super, bo nie są to książki na jedno przeczytanie, a wręcz przeciwnie, na zachęcanie do kombinowania i opowiadania za każdym razem troszeczkę inaczej, tak po swojemu.